No, witajcie. No, adresuję to do pięknych, mądrych, odważnych kobiet z Life English. Może ktoś jeszcze dołączy? No, Ewa twórczo mnie namawiała, by taka lekcja czy seria lekcji online powstały. Mam nadzieję do soboty się przygotować i wieczorem bym zaproponował pierwszą. Hmm. No cóż, wszyscy potrzebujemy teraz chwili zatrzymania się, takiego wglądu w siebie, mamy na to czas właśnie. To, co jest hasłem naszej szkoły jogi dla harmonii ciała, oddechu i umysłu, ma szansę właśnie się teraz realizować w tym czasie, gdy los chciał tak i nas zatrzymał, byśmy właśnie mogli takiego wglądu dokonać. Także mam nadzieję przygotować się, to będzie dla mnie nowe zadanie, i w sobotę z wami się podzielić. Zapraszam.